Małgorzata z Belgii, Orędzie miłosiernej miłości do małych dusz. Tom drugi, wydanie drugie poprawione. Legion Małych Dusz. dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Małgorzata. Myślałam o ojcu L. i o warunku, który mi postawił. Jezus mówi: chciałbym sam zadać Ci pytanie. Czy chcesz kochać w obliczu wszystkich trudności, pomimo wszystko? Małgorzata. Panie, tak samo chcę Cię kochać, gdy jest trudno, jak i wtedy, gdy jest łatwo. Chcę Cię kochać o każdej godzinie, w każdym miejscu. Nic złego nie może mi się przydarzyć tam, gdzie mnie wiedziesz. Kochać chcę Ciebie tam, gdzie wokół anieli, święci, ale również tam, gdzie demony okrutne. Moja miłość jest prawdziwa, przekracza granice widoczne, zdąża do nieskończoności, aby się zatracić. Kocham Cię, Jezu, może niezręcznie to mówię, ale szczerze. Jezus, oddałaś mi Twoją wolę. Czy możesz jeszcze powiedzieć, ja chcę? Małgorzata. Tak, mój Boże, bo mówię poprzez Ciebie. Tam, gdzie jesteś, jest moja wola. Tam jest pewność i bezpieczeństwo.